Siemanko! 187 tysięcy kilometrów dla samochodów i 35 tysięcy kilometrów dla motocykli. To chyba najpopularniejsze wartości przebiegu, jakie można spotkać na portalach ogłoszeniowych. I nieważne, czy pojazd ma 2, 5, 10 czy 15 lat, liczniki zawsze blokują się na tych wartościach. Magia jakaś czy co? Ponadto, szukając samochodów czy motocykli, można filtrować po modelu, roku produkcji, cenie mocy silnika, jak również po przebiegu. I dam sobie małego w talarki pokroić, że większa część społeczeństwa, szukając auta, pierwsze co wpisuje w filtrach wyszukiwania na Otomoto to limit ceny, a zaraz potem limit przebiegu. I nieważne, czy szukają auta 4 czy 14-letniego, ważne, żeby zgadzał się przebieg na cyferblacie. Wynika to w dużej mierze z przesądów i niezrozumienia tego, jak powinna wyglądać prawidłowa eksploatacja pojazdu. I teraz małe sprostowanie. Przebieg jest istotny podczas zakupu samochodu, bo wiadomo, jak mamy do wyboru auto z 50 i 500 tysięcy przebiegu, czy motocykl z 30 i 150 tysięcy przebiegu i w obu przypadkach nie mamy żadnej historii serwisowej, to trzeba na chłodno założyć, że przy większych przebiegach mamy już jakieś konkretne serwisy do wykonania. Ale zakładając, że nie poruszamy się w obrębie 20-letnich maszyn, a szukamy czegoś kilkuletniego, to powinniśmy inaczej patrzeć na przebieg pojazdu. Niestety patrząc po swoim otoczeniu widzę, jak ważnym kryterium jest przebieg w pojeździe dla wielu osób i choć czasem ogłoszenie wygląda na dobre, maszyna na godną obejrzenia, to przebieg 150 tysięcy kilometrów w 3-4-letnim pojeździe na starcie dyskwalifikuje go z oglądania. Powiem Wam może, dlaczego uważam, że na przebieg może nie tyle patrzeć z przymrużeniem oka, co patrzeć na niego pod kątem tego, jak pojazd był eksploatowany. Dla przykładu, mamy dwa pojazdy, niech to będą samochody. Samochód A i samochód B zostały wyprodukowane w styczniu 2018 roku, czyli jeden i drugi mają już rocznikowo 4 lata. Wyposażenie pojazdów jest takie samo, tak samo jeżeli chodzi o silnik, no auta Jota w Jotę takie same. Samochód A został kupiony przez pana Kazia, 50-letniego mieszkańca Gdańska i wykorzystywany jest do celów prywatnych. Samochód B został kupiony przez pana Stasia, 50-letniego mieszkańca Gdańska i wykorzystywany jest do celów służbowych. Samochodem A pan Kaziu przez ostatnie 4 lata, przemieszczając się między domem, pracą a sklepem, są to z reguły odcinki 2, 3, 5, no max 10 km. Parę razy do roku jakiś wypad na Mazury. Pan Kaziu, jeżdżąc 4 lata po 12 tysięcy kilometrów rocznie, zrobił plus minus dla lepszego rachunku 48 tysięcy kilometrów.
Samochodem B pan Stasiu 5 razy w tygodniu robi dłuższe trasy, ponieważ jeździ do swoich klientów, a w weekendy lubi pojechać sobie na Mazury czy w góry. Pan Stasiu jeżdżąc 4 lata zrobił samochodem 160 tysięcy kilometrów. Zarówno pan Kaziu, jak i pan Stasiu kupili auta nowe, więc korzystają z programu przeglądów okresowych w ASO. I teraz spójrzcie na tę zależność. Jeżeli średni dystans, jaki przejeżdża pan Kaziu jednorazowo, będzie powiedzmy, 15 km, to jeżeli podzielimy te 48 tysięcy na 15 km, wyjdzie nam, że pan Kaziu przez 4 lata użytkowania swojego auta około 3200 razy odpalił samochód. Około 3200 razy samochód musiał osiągnąć temperaturę roboczą, aby pracować w optymalnych warunkach. Około 3200 razy pan Kaziu wsiadał do samochodu i tyle samo razy wysiadał. Jeżeli średni dystans przejechany jednorazowo przez pana Kazia wynosi te 15 km, to nie trudno się domyśleć, że jest to z reguły jazda w korkach bądź miejskimi drogami, gdzie non-stop używany jest pierwszy, drugi, trzeci bieg i sprzęgło. Z kolei pan Stasiu przez 4 lata robiąc 160 tysięcy kilometrów przebiegu, jeżdżąc do swoich klientów po kilkadziesiąt czy nawet kilkaset kilometrów na raz i na wakacje, ma średni dystans na jednej trasie pi razy oko 100 kilometrów, choć pewnie może być i dużo więcej. A to oznacza, że około 1600 razy odpalił samochód. Około 1600 razy musiał osiągnąć temperaturę roboczą, aby pracować w optymalnych warunkach. Około 1600 razy pan Stasiu wsiadł do samochodu i tyle samo razy wysiadł. Zobaczcie, jak kolosalna jest różnica w ilości razy, kiedy samochód był użytkowany. Dwa razy więcej, a może powiem dwa razy częściej eksploatowany był samochód pana Kazia. Co z tego, że pan Kaziu zrobił ponad 3 razy mniejszy przebieg, skoro siedzenie kierowcy w samochodzie było dwa razy bardziej eksploatowane, silnik był odpalany dwa razy częściej niż u pana Stasia. Na chłopski rozum, jeżeli kupicie samochód od pana Stasia i codziennie przez 5 dni w tygodniu dojeżdżacie do pracy, a po pracy zawsze zajeżdżacie do sklepu i potem dopiero wracacie do domu, to w ciągu takiego jednego dnia odpalacie samochód i wsiadacie do niego 3 razy. W ciągu tygodnia macie 15 razy, miesięcznie 60, rocznie 720 razy. Czyli potrzeba lekko ponad 2 lata takiej eksploatacji samochodu przez was, aby wasz samochód zaliczył tyle samo odpaleń, co pana Kazia. Ponadto pan Kaziu przez cały swój czas użytkowania mógł jeździć na okresowe przeglądy do ASO, żeby nie stracić gwarancji. Ale jako że jest to samochód prywatny i z reguły przemieszcza się na krótkich odcinkach, to jeżeli trzeba było coś zrobić, naprawić czy po prostu eksploatację jakąś wymienić, jest mniej prawdopodobne, że pan Kaziu bardziej się do tego przykładał. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że samochód pana Stasia jest po części jego źródłem dochodu. Jeżeli trzeba było wymienić opony, to je wymieniał.
Jeżeli kończyły mu się tarcze i klocki, to je wymieniał, a nie czekał, aż zjadą się do końca i kupił co najtańsze. Jeżeli sprzęgło zaczęło się odzywać, to je wymieniał, nie czekał, aż padnie, ponieważ nie mógł sobie pozwolić na to, aby jego samochód został unieruchomiony. Nie ma tego komfortu, co pan Kaziu, że jeżeli coś w samochodzie się zepsuje, to odda do sąsiada, a ten za pomocą młotka i paczki gwoździ naprawi usterkę w 1,5 tygodnia. Ta sama sytuacja ma miejsce przy motocyklach. Często szukamy wycyckanych egzemplarzy, najlepiej żeby były w zimę pod kocem trzymane, a w sezonie jeżdżone tylko na zloty. Tak więc wielu motocyklistów chciałoby kupić 5 czy 10-letni motocykl, który najlepiej rocznie robił 1000 km. A jak widzą maszynę, która po 8-10 latach ma, dajmy na to 75-100 tysięcy kilometrów na szafie, to już przewracają oczami i mówią, że zaraz będzie trzeba ją zezłomować. A prawda jest taka, że jest to ta sama sytuacja co przy aucie prywatnym a służbowym. W pierwszym wypadku motocykl większą część roku stoi, a jak wiadomo od stania niszczeje. W drugim wypadku motocykl został zakupiony przez typowego motocyklistę podróżnika, który na co dzień w sezonie dojeżdża motocyklem do pracy, a jak tylko przychodzi urlop, to wypuszcza się i na jednym tripie robi parę tysięcy kilometrów. Kupując od takiej osoby przynajmniej powinniśmy mieć pewność, że wszystko w tej maszynie było robione na czas, bo patrząc po sobie, nie wyobrażam sobie, że planuję, aby pojechać motocyklem do Grecji czy Hiszpanii i oszczędzać na podstawowych serwisach, bo jest to ogromne ryzyko. Jak mówi powiedzenie, chytry traci dwa razy i nikt przy zdrowych zmysłach zaniedbaną maszyną nie wypuści się na trasę po Europie, bo koszt, na jaki może się narazić w przypadku jakichś usterek, awarii, konieczności naprawy i lawety, może przewyższyć jego wszystkie do tego czasu oszczędzone na naprawach pieniądze. Podsumowując już ten mój przydługi wywód, nie twierdzę, że nagle powinniśmy kupować motocykle i samochody z wyższymi przebiegami, a te z niższymi omijać szerokim łukiem. Zarówno w przypadku aut z małym przebiegiem, jak i dużym może się trafić właściciel, który dbał lub nie dbał o auto. To już jest nasze zadanie, żeby wyczuć, z kim rozmawiamy, wypytać o wszystkie szczegóły użytkowania przez te lata samochodu czy motocykla, sprawdzić rachunki, serwisy, tak aby nie wbić się na minę. Ważne jest, abyśmy przestali bać się wysokich przebiegów. Parę lat temu, jak poznałem człowieka, który mieszkając w Hamburgu jeździł po całych Niemczech, załatwiając sprawy dla swojej firmy, to przeraziłem się, jak zobaczyłem, jakie przebiegi robi swoim samochodem. Jego dwuletnie Audi A4 2.0 TDI leasingowane przez jego firmę miało na blacie niemal 180 tysięcy kilometrów. Gdyby nie fakt, że widziałem ten przebieg na własne oczy, to w życiu bym nie powiedział, że ma taki przebieg. Owszem, auto miało już prawie 2 lata, więc znałem je z rynku, ale zarówno wnętrze, jak i kultura pracy wskazywały, że jest to niemalże nowy samochód, jakby miał ze 20 tysięcy przebiegu. Co więcej, kiedy spytałem się o odkup, to powiedział, że na takie auta z firmy klienci są niemalże od pierwszego dnia leasingu już umówieni I po 3 latach biorą je od ręki, bo wiedzą, jaka jest historia i jak są serwisowane. Te auta nie mogą się zepsuć w trakcie pracy. I teraz sobie pomyślcie, wiadomo, że takich przedstawicieli nie ma dużo, ale jak to jest możliwe, że boimy się przebiegów 150, 170 tysięcy kilometrów w pięcioletnich autach, skoro większość firmowych aut nawet w Polsce takie przebiegi potrafi zrobić w 2 lata? Jestem zdania, że przebieg to tylko liczba i nie skreślałbym samochodu ze względu na nią. Jestem żywym przykładem na to, że jeżeli auto jest dobrze eksploatowane, to nawet zakup czteroletniego samochodu z przebiegiem niemalże 200 tysięcy kilometrów nie musi wiązać się zaraz z remontem silnika i wymianą połowy części. Tak się składa, że właśnie takim autem jeżdżę już chyba czwarty rok i oprócz rozrządu, który wymieniłem profilaktycznie i zwykłych części eksploatacyjnych, jak dla przykładu przegub oraz oleje i filtry, nic odpukać się nie dzieje. Myślę, że na tym mogę zakończyć ten film i mam nadzieję, że chociaż jedna osoba, która go obejrzy, spojrzy na przebieg auta czy motocykla z trochę innej strony i nie będzie uznawała go jako kryterium dyskwalifikujące z kupna. Trzymajcie się ciepło, robaczki, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę, jak film Wam się podobał, szerokości, na razie, cześć!
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.